Święto Wsi w gminie Grunwald to wydarzenie, które od lat podsumowuje żniwa, ale też jest okazją do podziękowania rolnikom za ich ciężką pracę i zaangażowanie.
Dzięki nim mamy pieczywo, mamy e, no, to, co, to, co jest u nas na stoisku, to dzięki nim mamy.
Tegoroczne obchody rozpoczęła plenerowa msza święta w malowniczym parku przy Gminnym Ośrodku Kultury w Gierzwałdzie. Po nabożeństwie wszyscy zostali przywitani przez wójta gminy Adama Szczepkowskiego, który podkreślił znaczenie tej uroczystości dla społeczności wiejskiej.
Rolnicy dbają o to, żeby na naszych stołach nigdy nie zabrakło chleba. Żeby ten chleb był, żeby był dostatek, tak, żebyśmy my jako społeczeństwo nie byli głodni. Tu jest no, bardzo dużo rolników. Tutaj na terenie naszej gminy funkcjonowały tak zwane te były państwowe gospodarstwa rolne, tak? I w, jakby w te miejsca tych państwowych gospodarstw rolnych powstały nowe gospodarstwa prywatne.
Nie mogło zabraknąć też tradycyjnego dzielenia się chlebem dożynkowym. To zaszczytne zadanie powierzono starostom dożynek Magdalenie i Maciejowi Piaseckim, którzy rozpoczynają swoją przygodę z uprawą roli.
Ogólny areał gospodarstwa to jest sto siedemdziesiąt osiem hektarów. Jest to produkcja roślinna, rzepak, pszenica, pszenżyto. Jestem w trakcie przejmowania gospodarstwa po rodzicach. No i jesteśmy jak na razie zadowoleni.
Wokół parku rozstawione były stoiska sołectw i kół gospodyń wiejskich z gminy Grunwald. Panie z dumą prezentowały swoje kulinarne umiejętności, serwując gościom tradycyjne potrawy.
Same smakołyki. Naszym specjałem jest babka ziemniaczana z sosikiem i suróweczkami. Różne nasze wypieki własnoręcznie robione.
Święto Wsi w gminie Grunwald to nie tylko podsumowanie plonów, ale też okazja do wspólnego spędzenia czasu w otoczeniu bliskich i sąsiadów.
Dla nas to jest takie spotkanie się, pojednanie się, tak? My się spotykamy, my się bawimy tu, rozmawiamy ze sobą, także no raz w roku, ale coś, coś wspaniałego.
Nie zabrakło również atrakcji kulinarnych. Zespoły zaprezentowały barwne tańce i pieśni, przypominając o bogactwie kultury ludowej regionu.
Moja Kasiu, co za gości masz, że tak rano raniusieńko wołki wyganiasz? Ta da, da, że tak rano.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.